Okay.
Witajcie! Dziś czeka nas nowe wyzwanie Ugryź, Poliż lub Zostaw. Wezmą w nim udział Wednesday, Enid i Mike. Czekają na nich słodkie pyszności oraz obrzydliwe i ostre specjały. Kto poradzi sobie najlepiej, wygrywa. Czas rozpocząć nowy rozdział. Co to było? Enid, jesteś tutaj? To dziwne. Wednesday, wolałaś mnie? Jestem. Jak leci? Jesteś świetną pisarką. Tylko bez przytulania. Nie lubię tego. Dwa skręty w lewo i... Jestem w nowym wyzwaniu. Cześć, jestem Mike. E, jestem Mike. Zostańmy przyjaciółmi. Jestem Enid. O rany. Chciałbym już zacząć. E, słyszycie te dziwne odgłosy? Co? To karaluchy! Ludzie, bierzcie karty. Mam je polizać. O nie! A ja mam zostaw, hurra! Ale się boję! Wednesday, ty pierwsza! Pomogę ci. Ech, karaluchy uciekają. Dam im nauczkę. Wednesday, coś ty zrobiła! Nie płacz, Enid! Teraz będzie łatwiej go polizać. Hmm, całkiem niezły. Misja zakończona. Enid, uspokój się, proszę. Zaraz wyleczę karalucha. Przeszedłem kurs medyczny i spróbuję przywrócić go do życia. Ojej, o nie, to nie działa. Spróbuję jeszcze raz i jeszcze raz. O, o rany, chyba pogorszyłem sprawę. Ojej. Nie płacz, Enid. O nie, mamy tu pożar do ugaszenia. O, mam nadzieję, że jeszcze coś z niego zostało. Ojej, jakie to okropne. Przykro mi. Mogę podnieść? Hurra! Jaki piękny tort! Najpierw karty. O tak, mam szczęście. O nie! I nie chcę jeść tortu.
Mm, yes.
Mmm, pachnie wyśmienicie.
Nice.
I jest naprawdę pyszny. Mm, Super! Jest taki piękny i kolorowy. O nie, jest cały w ślinie Enid. Nie chcę go jeść. Dobrze, że mam plan awaryjny.
O matko! Mike!
Oh my god.
Co to jest? Udekoruję tort tak, jak lubię.
Ew.
Czekaj, czy to ziemia z robakami? To kakao, żelkowe oczy i robaczki. Też żelkowe, ma się rozumieć. Teraz mogę to zjeść. Zaraz zwymiotuję. Ja też. Uff. Dobra, zrobimy wyliczankę, żeby zobaczyć, kto... Wednesday! Wow! Mamy makaron! Mam zostaw. O ja, tym razem mam szczęście. To jest dopiero szczęście. Wezmę makaron, żeby go polizać.
Yes.
Y, czy ktoś wie, jak się trzyma pałeczki? O! Ach, co za zapach! Mmm, jest bardzo smaczny. Mmm. I pikantny.
Hmm.
O nie, to makaron z ostrą papryczką. Pilnie potrzebuję czegoś zimnego.
Bingo!
Muszę się pilnie ochłodzić. O, co za ulga. O nie, mój język przykleił się do lodówki. Ludzie, pomocy! Mike, pociągnij mocniej. O, o rany. Mój język chyba nie ucierpiał. Eee, cóż, troszkę się rozciągnął. O matko, jest ogromny, ale zaraz to naprawię. Uff, Mike, teraz twoja kolej.
Okay. Hmm.
Niech pomyślę. Mam pomysł, jak poradzić sobie z tym ostrym makaronem. Jeśli zrobi się gorąco, szybko ochłodzę się wodą. Ech, jestem geniuszem. O, yy, zbliża się. Dobra robota, Mike. A tak w ogóle, ten makaron jest pyszny. O rany, co jest? Nie mam wody. Wednesday, częstuj się. Nie, dziękuję. Natychmiast potrzebuję wody, ale jej nie ma. Ostatnia nadzieja w... Uff, od razu lepiej. Mogę podnieść? To guma.
Huh?
Yy, ale jest pusta.
Okay.
Zaraz zobaczę. Może się przykleiła do opakowania? O, tu jest. Ale nie chcę jeść cudzej gumy. Bierzcie karty. O nie! Polizać cudzą gumę.
Hmm.
Świetnie, mam szczęście. Naprzód, Enid, zaczynaj. Na jej widok robi mi się niedobrze. To takie obrzydliwe.
Okay.
Och. Dobra, już. To nie przejdzie. Oto twoja guma. Mike, jesteś następny. Smacznego, Mike. Odłóż to, bo zwymiotuję. To naprawdę ponad moje siły. Chociaż jest pewien sposób. Obejrzymy ją pod mikroskopem. O rety, ile tu zarazków.
Nice.
Ale poradzę sobie z nimi. Oczyszczę ją ze wszystkich brudów. Fuj. Ale to nie wszystko. Teraz trzeba ją zdezynfekować. Świetnie. Teraz jest czysta. Wykonałem świetną robotę. O rany, ale gaduły. Jestem głodna. Super. Podoba mi się to.
Hmm.
Ale mi się poszczęściło. O, ja mam pecha. Proszę, hurra! Mogę być pierwsza? O tak.
Oh.
Chcę opowiedzieć światu o tej czekoladzie.
Huh?
Cześć! Tu Enid. Dziś pokażę wam najfajniejszą czekoladę na świecie. Pachnie niesamowicie słodko. Chcecie, żebym ją polizała przed wami? Wow, ma też fajne nadzienie.
Mmm.
Ale pyszne. Teraz moja kolej.
No!
Och, pa wszystkim!
Hmm.
Gryzienie czekolady po polizaniu przez Enid nie jest zbyt przyjemne. Ale ten smak jest tego warty. Wow! To wygląda pysznie! Ale super! Hmm. Zaraz. Gdzie się podziała czekolada? Chyba wiem, kto ją zjadł. Mogę zacząć? Mike! Nie, teraz moja kolej. Enid, odłóż tą kolę! Dobrze, że mamy karty. I to ja wypiję kolę.
Okay.
Mike, możesz ją polizać. A Enid nic nie dostanie.
Huh?
Mówiłem ci, żebyś nie dotykała tej coli. Trzeba było mnie posłuchać. Eee, zaraz. Co jest nie tak z tą kolą? A, to galaretka.
Stop!
Wow.
All right.
Wystarczy, Mike. O nie, zaraz dam ci nauczkę. O!
Cool!
Przepraszam, ale sam się o to prosiłeś.
Okay.
Rączko, nie poradzę sobie bez twojej pomocy. Chodź tu.
O, dziękuję. To jest niesamowite. Ale super. Możesz iść. Hej, daj mi tą galaretkę. Uuu, zostałem zaatakowany! Na pomoc!